W najbliższy piątek w klubie tysiąc pięćset metrów na warszawskim Powiślu wystąpią dwie absolutne legendy niemieckiej sceny techno house. D J Koze i Robag Wruhme to postaci awangardowe i nieszablonowe. Wsparcia udzieli im Kalifornijczyk Lando Kal oraz mnóstwo lokalnych ziomów od Noviki aż po Brzozę. Piątek, dziewiątego grudnia, tysiąc pięćset metrów do wynajęcia. Start dwudziesta druga. Zaprasza Radio Roxy i detroitzdroj.
Let's go back to base.